Witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, co dostałam na gwiazdkę. A więc zaczynajmy. Mam wrażenie, że o czymś zapomniałam, ale nieważne. Pierwszą rzeczą jest taki promarker. Zaraz Wam pokażę. Mega fajny kolor, właśnie taki, y, zawsze chciałam mieć taki pastelowy, y, różowy. To jest taki brudny różowy, no. Dobra. Drugą rzeczą są skarpetki. Moment, idę zamknąć drzwi. Dobra. Także y, takie fajne skarpetki, no. No, no, no. Y, tu będę sobie odkładać rzeczy, które już. Mega fajną rzeczą, która mi się mega spodobała, jest mikrofon. Taki mega fajny kolor właśnie ma. Y, no, także subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby, żeby, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcineczków i lajkujcie ten filmik. No. A w ogóle podgłośnie to trochę. No, teraz lepiej. Także subskrybujcie mój kanał i lajkujcie, no. Kolejną rzeczą jest gra Farmer. W ogóle, no, mega fajna, fajna. Kolejną rzeczą, z której też się mega cieszę, to jest aparat z pal, pal, Polaroid, no. Także mega fajny on jest. Tutaj mam ogólnie wkłady. Mam jeszcze y, trzydzieści wkładów. No, tutaj się otwiera. E, tutaj mam dziesięć wkładów już włożonych. Tutaj się zmienia różne kolory zdjęć. Tutaj się jakby otwiera i mam taki ten do patrzenia. I tutaj wychodzą. Moment. Em, tutaj mi zdjęcia wychodzą i tutaj się robi zdjęcia. Także no mega fajne. To jest moje pierwsze próbne zdjęcie, które nie wiedziałam, że się robi. W sensie nie wiedziałam, że się robi zdjęcie, dlatego jest jakieś dziwne. No. Kolejną rzeczą jest taki laska ołówek. W sensie to jest ołówek, ale jeszcze nie natemperowany. Z tej albo z tej strony mogę natemperować, raczej z tej, nie? No bo nie będę tak pisać. X D. Ok. Kolejna rzecz to taki świąteczny szampon. No, szampon. Także no. Kolejną rzeczą jest książka. Taka fajna, fajna, no, fajna. I druga książka.
Taka fajna. Fajna. Um, jeszcze dostałam pieniądze. No. I może dostanę jeszcze ofertę z Brawl Starsa. Nie pokażę, nie pokażę Wam jej, bo nagrywam na telefonie, ale jest świetna. Za czterdzieści osiem złotych. czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. Um, moment. Właśnie moja koleżanka też teraz um, nagrywa to, co dostała na gwiazdkę. E, I właśnie raczej dostanę tą ofertę. To jest oferta taka za czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest tak opłacalna, ponieważ tam jest sto siedemdziesiąt gemów, które normalnie kosztują właśnie tyle, ile... Um, moment. E, normalnie tyle, ile mm, kosztują. Plus do tego jest sześć megaboxów i plus do tego jest y, tysiąc siedemset pieniążków. Także zapewne nagram to na YouTube'a, nie martwcie się. I ostatnią rzeczą, z której też się mega cieszę, jest automat do popcornu. W sensie wygląda tak mało i jakby niefajnie, ale patrzcie. Tu się leje masło. Tu się daje masło i ono się roztapia pod wpływem temperatury. Tu się wsypuje popcorn i on normalnie jak włączysz sobie, to on ci tak poleci. Tu sobie, sobie postawiasz miskę i ci leci, więc no mega spoko. Tutaj masz taki włącznik. E, em, no, Hania do mnie pisze, więc będę odpisywać. Także to na tyle z moich prezentów. Jeżeli dostanę tą ofertę, to na pewno zobaczycie, jak, jak otwieram. A więc tak. Mm. No. Wpadajcie na kanał Hani. Tam też jest odcineczek. Będzie odcinek, może raczej, nie wiem. Raczej będzie odcinek z jej prezentu. Poczekajcie, wszystko wam pokażę. Tak, raczej wszystko. No także, jeżeli moje prezenty Wam się podobały, ale mi się mega to podoba, to, to i automat. To to jest chyba najlepsze. Także no, ja jeszcze obkminiam, jak tu zrobić zdjęcie, bo szczerze mówiąc nie umiem. O Jezus, wyleciało. Tutaj mam jakby takie te y, wkłady, nie? I jeszcze mamy coś takiego, żeby lepsze zdjęcia nam wychodziły. Mam coś takiego. Czekajcie, jeszcze raz spróbuję zrobić zdjęcie.
Okej, robimy. Także zrobię wam zdjęcie czy komuś. Jezus. Napisała do mnie znów koleżanka. Okej. Robimy zdjęcie. Znaczy próbujemy. Nie wiem, co tu się dzieje. Co tu się dzieje? Nie ogarnę. Ej, coś się drukuje. Czyżby zdjęcia? Sprawdźmy. Nie, chyba nie zdjęcia. Bo nic mi tu nie wychodzi. No. Nie umiem tego robić. Muszę jeszcze trochę się nauczyć, nie? No. Także, moment. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcineczka. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcineczka. Zostaw suba i lajka, jeżeli Ci się filmik spodobał. Eee, eee, a, no i jak kupię dzisiaj tą ofertę, w sensie dostanę, to na pewno nagram odcinek, no więc tak no. Ale ja jestem ciekawa mega, czy coś drobne, bo, no bo jednak sześć megaboxów to jednak X D. No bo jednak sześć megaboxów to dosyć dużo, nie? No. Także jestem mega zadowolona z tych prezentów. Napiszcie w komach, czy wy też. Sorry, że ja tak nie mówię, ale jakby nie wiem, co mówić. Ym, dobra. Po prostu jeżeli dostanę dzisiaj tą ofertę, to na pewno nagram odcinek z nią i myślę, że jednak coś dropnę. Nie wiem, czy coś fajnego, ale raczej już nie mam takich nudnych postaci do dropnięcia, tylko takie, wiecie, legendy i ym, chromatyki, no. Epiki chyba wszystkie mam. No nie wiem.
Ym, no więc może uda nam się coś trafić, bo ogólnie Hania nagrywa filmik z Brawlem i trafił jej się. No, zobaczycie co. Jej, jej, e, jej nazwa kanału to Ja Hania. Także wpadnijcie i zostawcie suba tu i tam. Jezus, ja nie wiem dzisiaj, co nagrywać, co gadać. Dobra, elo, pa. No, pa, pa. X, D, D, D. A, no i ym, robiłam dzisiaj pierniki, mega fajnie wyszło. W sensie, no. X D. Dobra, pa.